A siemanko, witam was z tej strony znowu Ares i znowu gramy w Aiona. Sorry, że dawno nie nagrywałem, ale nie miałem czasu za bardzo. Nagrywam, jak mam wolną chwilę. I co robimy? Idziemy dalej robić misję kampanii do jakiejś świątyni, tak? Tajemnice świątyni. A pod y, tytuł misji to jest Odrestauruj mury kwiatów. Zaraz zobaczymy, mamy się udać do niego. On nas tutaj wpuścił, przypiszemy się? Nie może. On nas wpuści do środka. I co tutaj dalej? No, mamy iść aż tam. A jakaś mamy dodatkową misję, ale to dopiero potem, jak zrobimy tę misję kampanii. Mamy sobie tam gdzieś lecieć, aż tam chyba. O. No to lecimy. Warto sobie przyszykować eliksiry. Eee... Ja akurat mam niewielki eliksir wiatru, czyli da mi dwanaście sekund dłuższy lot. To wystarczy. Dobrze, lecimy, lecimy. Gdzie? Tu. I to mamy, o. Naciskamy na ten, ładuje nam się i aktualizuje nam się. To są te właśnie odnawianie tych murów i musimy lecieć do następnego. I tak nie wiem ile razy, zaraz zobaczymy. Misja na pierwszy rzut oka jest bardzo ciężka, bo nigdzie tego nie piszę. Dopiero po, po tym jak znalazłem to gdzieś... No gdzieś tam znalazłem. Cholera. Który to będzie? Przybliżymy sobie to na mapie. O! Tutaj, o. Proszę. I mamy następny. Nawet nie piszę, ile tego mamy zrobić. O, czyżby było już? Co dalej? Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Kończy nam się czas. No to... Oż, to nie takie jest fajne. To ja proponuję wam ee, odsapnąć sobie po prostu. Klikamy F. Poczekamy, aż naładuje nam się latanie. I pójdziemy dalej. Odrestauruj mur fal. Mur fal. I on jest aż tutaj. No dobrze, zaraz zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Niech wzbije, niech wzrośnie nam trochę moc.
Dobrze, przytniemy to troszeczkę. No, a więc jesteśmy znowu, odnowiło nam się latanie, lecimy dalej. Odrestaurować następny mur. Gdzie będzie następny mur? Oj, oj, oj. Hen daleko. No, w sumie nie aż tak daleko. Czy na dole? Czy tak, czy nie? Zaraz sprawdzimy. Tak. I następny. Aż po drugiej stronie świątyni. Albo na dole, albo na górze. No dobrze, zobaczymy. Zobaczymy na dole. Zobaczcie, ile jest tu mobów. Walka mogłaby być ciężka. Moby są na, nie no, trzydziesty pierwszy poziom. Kurde, nie tutaj. A, tutaj. Ile tego będzie? Latam i latam jak pojebany. O, to już chyba koniec. No, ale misja tak nie jest za łatwa. Znaczy nie jest za łatwa, żeby ją rozszyfrować, bo tak do, do najtrudniejszych nie należy na pewno. Cholera. No, no, no. Znowu. Znowu gdzieś tam na dół chyba miałem iść, co? Mur ognia. Mur ognia, no na dole, cholercie. No dobra. Lecimy na dół. Jeszcze jakieś czarostwo mnie zaatakowało. A nie. O! Eee. Fajerwerki, brawo! O, chyba pierwszy raz słyszę głos swojej postaci. Kończy ci się czas lotu. Nic się nie kończy. Gdzie teraz, gdzie teraz? Szybko, dawaj na górę, na górę. Dasz radę, stary, dasz radę. Albo i nie. Dobra.
Dobra, udało się. Gdzie teraz mamy się zgłosić? No, mamy już tutaj. No to robimy sobie tepkę. Hmm. Tutaj? No, tutaj.
Kim jesteś?
O kim jesteś? Dawaj mi tutaj. I tak, to na sprzedaż to... Eee... O, chodź te. Naramienniki kolcze są dużo lepsze niż moje. Ciekawe dlaczego. Płyta nie, ale kolcze są lepsze. Obronę fizyczną mają lepszą tylko o... O, no niedużo, dwadzieścia. Hmm. I teraz mam dylemat. Które są lepsze? Te są... Gdzie one są? Te są chyba lepsze. Parowanie dwadzieścia dwa, wzmocnienie magii. P M, to P M niepotrzebne. Unik lepiej jest. I koncentracja, no chuj, pobiegam trochę w nich. Takie raczej bardziej proste, no to nie ma wyglądać, to ma działać. No dobrze, to dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.